Na wstępie chciałbym zaznaczyć, że żebyście się nie wybierali sami do takich miejsc, szczególnie po ciemku. Jeszcze oprócz tego chciałem Was zachęcić, żebyście odwiedzili kanał Pauliny, która tutaj też występowała w tym filmie. Link do niego macie w opisie. I teraz zapraszam Was do oglądania. Cześć, cześć, witam Was w kolejnym filmie na kanale. Dzisiaj znowu taka, powiedzmy, że vlogowa forma, ale dzisiaj to będzie co innego, bo będzie to urbex opuszczonego sanatorium w Gdyni Orłowie. I tak, idziemy sobie taką skromną ekipką sobie. Tam z przodu idą. No, łapę ostrość. <laughs> Idą tam z przodu. Tutaj idzie jeden. W dupie mam, czy wyraził zgodę. Bo jego to się ma w dupie.
Nigdy bym ci nie wyraził zgody, nie? My się nawet nie koleżankujemy.
Co?
Ja też nie, kurwa.
No i tutaj jeszcze Banan i Paulina.
Jeszcze, kuźwa, nie wiem, bierny pierdolnie w dupę.
Oj. Się bałem, że drzewo padnę.
Ja bym się śmiała.
No nie byłoby ciekawie, bo aparatu szkoda trochę.
Ty, wytłumacz mi jedną rzecz. Drzewa są kurwa ty.
Opera to szkoda, ale by było śmiesznie.
Tu. Ty idziesz tędy, kurwa.
Ale wiesz co? Straciłem takie no...
Dwie szare komórki, wiem.
Nie, poczucie takie przestrzeni, wiesz.
Ostatnie.
No. No, więc nie wiem, już tam wznowię nagrywanie jak będziemy na miejscu, bo to tylko jako wstęp tutaj nagrałem, bo to jest w miarę jasno. Ale już nie przedłużę. Dobra, jesteśmy tutaj na miejscu, jak widać. Ale to jest super, szczególnie po ciemku. Ludzie. Oj, czy uważasz, bo tu pełno śmieci leży.
Do kawiarni?
Co?
Do kawiarni?
Nie wiem, no idę po prostu przed siebie, zwiedzam tutaj.
Czyli na prawo.
Kurwa, wracaj tu.
Czemu? Marcel szybki jeszcze.
Banan tęskni, kurwa, no jak to?
Zaraz to ja będę sobie szła przodem.
I tu masz zdjęcie, Nikola.
Nie!
Taki.
Nie!
Kurwa. Nie żyje.
Kurwa, jak znowu.
Paulina.
Fajne portki.
O.
Dokładnie.
Jeszcze potem trochę wyżej wejdziemy, nie? Nie będziemy tylko po parterze łazić.
To ma ogółem 3-4 poziomy, nie pamiętam.
No, no tak. Tam się idzie na górę, bo tam są schody.
A tam nic nie ma.
No ale żeby sobie pochodzić, pozwiedzać. Pokazać na filmie.
Co się dzieje?
Nasze ciało
O, jak to patrzeć?
Co tutaj jest?
Ej, to jestem ja!
Jaki entuzjazm!
Uuu.
Patrz, mamo, zombie, kurwa.
Ile tych?
Dzień dobry, panie Menelu. A, nie ma tu nikogo, szkoda.
A tu kurwa z siekierą na ciebie napierdala.
To dobrze, że nie ma. O, co tam jest? A to jest wyjście.
Witajcie, siema.
Można wyjść i wejść na pierwsze piętro od razu.
No.
Dokładnie.
Fajnie.
Witam w mojej kuchni.
A, no bo my jesteśmy ogólnie u niego w domu, nie?
Fajnie? Na to jeszcze tu jest kurwa technika, że to
Jest to this, tak? Pójść dla
Jakby co na ten dach też nad nami, to da się dostać.
No.
Tak jak na też dach tego jadłodajni.
A.
A wiem, że tam
Kto chce?
Ja chyba się tam nie będę pchał z aparatem, zbyt się boję, że go zniszczę.
No mógłbym ci podać, byś mógł wejść.
Nie, no nie ma sensu.
To na easy.
Tutaj bardzo duża gra cieni jest i mi się wydawało, jakby ktoś patrzył zza rogu przez chwilę.
<laughs>
Wow.
O kurwa, ale zajebiście.
Sorry?
No właśnie mówię, dlatego tu chciałem się przejść, jak jest ciemno.
I tak wszystko patrzysz.
Nie kurwa, połowę pamiętam.
Nie wszystko, ale najciekawsze rzeczy jakieś.
Najciekawszy jest długi korytarz.
Najciekawszy, czyli będzie fajny korytarz pokażę.
Korytarze.
To jest pięknie.
Dokładnie, długie korytarze są zajebiste.
Tak. Tutaj po boku chyba nie ma nic konkretnego.
To idźcie może szybciej niż te 2 metry na godzinę, nie?
To sami szybciej!
No co, niektórzy?
No jak się nagrywa, to co?
To nie jest wycieczka 2 ślady,
O, tutaj jakaś łazieneczka była.
Pięknie, my podziwiamy
kurwa, sowa.
Niektórzy tu nie byli kiedyś, tak?
widoczki.
No, tymczasem ja kurwa też tu nie byłem, nie? I chuj.
To idź wolniej. Właśnie się kurwa ja. Wycieczki wolno idą.
Cześć.
Szczególnie jak się nagrywa, to się nie pędzi, nie?
Nie pokaż, no kurwa.
No sorry, no.
Dziury jakieś.
No to prawda. Jak się nagrywa, to pomału.
Co tutaj jest? Też jakieś łazienki, pokoje jakby.
I potem...
Moje ulubione zakręcone schody.
O kurwa.
O, jeszcze się część rur zachowała. Taki stary.
I tu masz jedyne siedzenie jakby jest.
Tutaj są schody na górę.
No kurwa. Kozacki. Szczerze.
Co tutaj było? Tu chyba była recepcja? Nie. Co tu mogło być?
Tutaj? Czekaj, tak
Mi się wydaje, że tu recepcja była.
Szczerze nie wiem, ale podoba mi się to.
Ale tak daleko?
No właśnie.
No i siedzę, kurwa.
Odmachaj kurwa.
Pierdalaj. Masz kurwa latarką po oczach.
Spektor Patrol, kurwa nóż.
Tu rozwijanie.
A ja i dalej, tak dalej niżej, w sumie do góry, tak.
Trudno powiedzieć, naprawdę.
Zapraszam na górę, nie?
No, do twoich skromnych progów.
Moje skromne progi już były, kurwa. To jest ten pokój 2 na 2.
<laughs>
Ja ci pająk kurwa wyjebał. Gdzie? Na środek był.
Jeszcze wyżej?
Na razie tutaj...
Nie kurwa, no pierwsze piętro najpierw utarujemy, tak?
No.
O kurwa.
Fajne długie korytarze, podoba mi się.
No, to jest fajne. To robi klimacik. O!
O kurwa, to
Zapraszam na mój balkon samobójcy, proszę, kurwa.
Idę, idę.
Można skakać, kurwa.
balkonik samobójczy.
<laughs> Ten wskoczył.
Tymczasem jakiś chłop, który wyszedł z mieszkania, się na mnie patrzył.
No, pewnie przyzwyczajony, że ludzie tu z latarkami chodzą.
No dobra, teraz przyspieszmy wycieczkę, bo mi się czarny humor kończy i żartem.
A wiecie, że nie można podejść chodzić?
No, ale ludzie jakoś wchodzą, nie?
No i?
Bo jest to tak zrobione, że słabe zabezpieczenia.
A jak ktoś to zgłosi, to przejebany.
Ale to kto zgłosi?
Już tyle razy to byliśmy i nie było problemu, nie?
Bo tutaj ogólnie nie można wchodzić.
Chodzi o to, że...
Wielu ludzi tutaj chodzi.
Nikt nie zwie.
Nie ma.
No właśnie.
Chodzi o to, że Uber jest cały nielegalny, tak? Wchodzenie do takich miejsc jest nielegalne.
Ej, banan, tu gdzieś może będzie ten pokoik nasz, kurde, w którym byliśmy. Pamiętasz?
Bye guys!
Są.
O! Co tu jest?
To się pytam.
Chodzenie po takich miejscach jest cały czas nielegalne, ale ludzie to robią.
Aha! A, o to ci chodziło, Kuba, tak?
Ja skaczę.
No.
Ja nie zeskoczę.
Kurwa.
Ała,
Co?
Zimno w chuj.
A, myślałem, że ducha zobaczyłeś.
Nie, jest korekt. Chodzi. A pan nagrywa, jak rozumiem.
No, wszystko nagrywam, to nic wiedzą.
No i zajebiście, moje żarty w końcu zostaną uwiecznione, kurwa no.
Teraz wchodzisz?
o kurwa.
Jezu.
Myślałem, że już się załapałaś to.
Płonąć siła w łapie, kurwa, tym syfem.
O ja.
Fajnie tam, byczku? Ojej.
Ale widzę, że tam jest mokro bardzo.
<laughs> Kuba w swoich klimatach.
Ja z wami na górę nie chodzę.
Czemu nie?
A, puszka.
Tam tu się mega się skończy, no ho.
Jak mi jest już...
Ło. Patrzcie, jak to wygląda, Jezu.
Taką depresję miałeś, no rozwiążemy tego problemu. Jeden skok wystarczy.
Fajnie to wygląda.
Cudownie.
I korytarz.
Przekonałem banana, że szedł na górę sam.
Pozdrawiamy.
Tak.
Czemu drugi raz To w tą stronę.
A nie wiem w sumie.
Mamy tam schody.
Ja nie wiem, gdzie my idziemy, ale pierdolę tam.
A dobra, to chodźmy. Dobra, to chodźmy po schodach wyżej.
Ty autentycznie kurwa poczekajcie na człowieka, no smutno mi się inaczej.
Kurwa, chodź tu!
Ja pierdolę załatwiła kurwa sprawę, no.
No. Widzisz?
Jest? Dobra.
No bo tu ogólnie jest kilka schodów, nie?
Chodzi.
Bo tam były, no tak, bo tam były,
To idziemy do góry?
Oczywiście.
tutaj są.
Chodźcie.
Jezu.
Ten kurwa od razu papira napierdala. No co?
Abym się czuł W ogóle Marcel, masz fajne światło od nas.
Aha, już kurwa
Wszyscy.
No właśnie, ja mam takie
mam za mało miejsca.
Pomagają.
dobre oświetlenie.
Ej, Marcel, chuj mi w dupę, mam za
Normalnie.
Ale fajnie.
mało miejsca.
Ej, mogę tędy iść.
Oj.
Kurwa, wy to dopiero się drzecie, no to...
No i dupa, już. Już kurwa sobie nie ponagrywam.
Znaczy ogólnie wam
Puszka.
Jeszcze mogę 12 minut nagrywać niby, ale może potem jeszcze bym mógł.
takiego bije. Lepszy.
Się drom, a jak kogoś załatwia, to będą spierdalać. Do potęgi.
Ja spierdalam.
No tak.
Właśnie bardzo prawdopodobne jest, że tu spotkamy Menela bardziej niż ducha jakiegoś.
Wiesz co, ja bym tutaj chętnie spotkała jakiś człowiek.
No dziury się robią.
Też, no.
Dobra, Marcel, mogę ci świecić ogólnie.
Znaczy, nie, mi jest dobrze, wygodnie.
Lepiej w górę już nie wchodzić.
Dobra.
W górę już nie
W ten sposób wypracowałem.
Lepiej w górę już nie wchodzić.
Więc to jest już taki nie
Nie
Takich pokoi, które wyglądają praktycznie tak samo.
Jest panierka jaka istnieje.
O tej godzinie?
Wszystkie pokoje tak samo wyglądają. O!
Lepiej w górę.
Tutaj mamy okna życia.
Ja pierdolę. Jeden będzie cicho, drugi znowu.
Okna życia.
Okno życia?
No.
Dokładnie.
Znaczy trochę za małe, żeby dziecko tędy podać, ale...
Nie, super. Patrzcie, pokój się tam nie wchodzi.
O.
Ja cię.
O kurde.
Teraz
Dobra, w górę nie chodzimy.
Też to...
Dziękuję za uwagę.
Jezu, ty.
To są zwykli ludzie.
No, nie ma sensu mówić, że nie warto, po prostu nie i koniec. No.
No ale jak będą
Ale ten pokój się niczym nie różni. Nie wiem, czy to jakieś kurwa rytuały ktoś <laughs> robił, czy tak dla beki. Pewnie dla beki ktoś tak napisał. O! Patrzcie, święty Mikołaj!
Teraz
<laughs>
ten pokój. To prawie to samo. Lśnienie, kurwa.
Dobra, to już lepiej jeszcze na nas.
Dobra, dobra, no.
Z każdego pokoju mi zwiewa włosy.
<laughs>
I tak napierdziela.
Kurwa, 15, bo to jest.
Dobra, ale...
I tak nie ma jednej osoby. A to i tak nic nie wie.
No. Ale i dobra, ten fajny będzie do zwiedzania.
Jo.
Zresztą tutaj nie ma nic ciekawszego. Wszystkie pokoje przecież takie same są.
No. Jedynie te takie odnogi mają więcej do pokazania.
No, no.
Ej, a do piwnicy schodzimy?
Nie, kurwa, no. Nowy. Kolejny, kurwa. Mówi się i ten i pan.
Jak chcesz, to możesz iść. Nie będzie wiało i możemy sprawdzić, czy ktoś tam jest, czy nie.
<laughs>
Jak chcesz, kurwa, to też.
Ja nie wiem.
Wiedział.
Wiecie?
Dobra, groźnie, że... O Boże, proszę bardzo.
O!
Tak. No to właśnie by było za dużo.
Trzeba spierdalać chyba.
No i to już jest jasne.
Tędy ulica?
Cześć.
Co?
Autentycznie, a tędy ulica?
Idziemy.
Tam jest zamknięta brama. A nie, jest otwarta? Nie.
Otwarte jest?
Co?
Nie, druga jest zamknięta.
Zamknięte, bo tam jest drugie zamknięte.
Ja sprawdzałem.
Jezu.
Ja!
Kurwa. Spierdalajmy szybko. Trzeba na te butelki uważać.
Chyba.
Jak mogliście usłyszeć na filmie, musieliśmy bardzo szybko zwijać się z tego miejsca, bo najprawdopodobniej na trzecim piętrze ktoś był. Nie wiedzieliśmy, jakie ten ktoś ma zamiary i lepiej było tego jednak nie sprawdzać, gdyż jak byliśmy tam ostatnim razem za dnia, to latały butelki. I mówię całkiem serio. Więc totalnie jeszcze raz mówię, tak jak mówiłem na początku filmu, odradzam chodzenia w takie miejsca samemu oraz no przestrzegam was, żebyście po prostu uważali, mieli oczy dookoła głowy. Patrzyli, słuchali, co się dzieje dookoła was, bo nigdy nie wiadomo, co może was spotkać w tego typu miejscu.